Nie 100 lat, a 200 życzono mieszkańce Jarosławca, która obchodziła swoje setne urodziny. Najbliżsi solenizantki Benigny Stefańskiej mówią, że jedną z recept na jej długie życie była zdrowa dieta.
W tym sensie, że babcia chleb na przykład polany olejem lnianym, no nie wiem, no takie.
No takie więc, no, jedzenie takie nie było tak jak teraz, nie było tej chemii, tego wszystkiego, nie? I ona no w sumie jest, tak jest zdrowa, nie? W środku, bo apetyt do jedzenia, wszystko <laughs> to tam je, nie?
Benigna Stefańska pochodzi z okolic Kościana, ale większość swojego życia spędziła na ziemi średzkiej.
To było, no, jak to było za komuny, ciężkie życie, nie? I tego mieszkaliśmy tam w bloku, gdzie teraz jest ta kaplica, później tutaj i pracowała, jak była stołówka za PGR-ów, nie? Na stołówce pracowała. No a później tak chodziła na gospodarstwo, nie? Tak do pracy.
Na urodzinach stulatki obecna była rodzina, mieszkańcy Jarosławca i samorządowcy.
No, niecodzienna uroczystość na pewno. Nie mamy zbyt wielu mieszkańców, którzy obchodzą tak wspaniały jubileusz, dlatego jako miasto i jego mieszkańcy przyłączamy się do życzeń całej rodziny. Życzymy pani Beni kolejnych 100 lat, dużo zdrowia, bo to myślę jest najlepsze, co może człowieka spotkać.
Dzisiaj to jest wyjątkowy dzień dla Jarosławca, bo z tego, co ja pamiętam, to jest to pierwsza chyba taka osoba, co obchodzi 100 lat tutaj jako mieszkanka Jarosławca. Dużo dzisiaj tutaj przyszło osób, żeby się spotkać.
Chcemy życzyć spokoju, żadnych powodów do niepokoju, dużo zdrowia, samych radości i ogromu od wszystkich miłości.
Telewizja Środa również życzy stulatce kolejnych lat w zdrowiu, szczęściu i w rodzinnej atmosferze.